Jesteśmy w drodze na Luds Church, a później idziemy na Roaches. Jak będzie się nam chciało, to jeszcze zahaczymy o Hollins Cove i wejdziemy na Crown Hill. Jak przeżyjemy. Kawa, obiad, wszystko w terenie. Idę tutaj z tą panią.
Uważaj.
Toink. <laughs> Cholera wie, gdzie jesteśmy. Marta mówi, że idziemy na Roaches. A tak naprawdę to ja z tej strony jeszcze nie szedłem. Oj! Może na samym końcu czeka wykopany dół i łopata. Oj, trudno. Zobaczymy. Bye bye. Wow! Widoczek fajny. No, to ten, nie? Dla Janka i dla Grzegorza. Od razu kajaki, drony. No i cool. No to meldujemy się z The Roaches. Nie było rowa, nie było łopaty. Ale z przodu szli jacyś tacy ludzie, to trochę podejrzanie wyglądali. Nie wiem. Tak jakby kiwnął do Marty, tak wiecie, tak, że wiesz, będzie wykonane. No zobaczymy. Marta proponuje kawę, żebyśmy się zgadzali. Pewnie coś na zasadzie ostatniego posiłku. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. The Roaches zdobyte.
Czas na kawę. Jest zaliczone. Łopaty i dołu nie było. Nadal żyje. Idziemy dalej. Teraz z powrotem do Luds Church. Tam kawa. Co? Tak, Luds Church trasą. Kawę na górce żeśmy się nie napili, bo tam wiało jak cholera. No. Dobrze. Idziemy dalej. Fajnie słychać śpiew ptaków, nie? Ćwir, ćwir. Jesteśmy w Luds Church. Drugi raz już dzisiaj, bo wracamy teraz.
Nie zabiłam go.
Jeszcze. Jakby ktoś nie wiedział, co to Luds Church, to jest wąwóz wyrzeźbiony pazurem diabła, w którym setki lat temu druidzi robili jakieś swoje obrządki, poświęcali dziewice, palili dużo zioła, wciągali fetę po przekątnej kamienia. Takie różne rzeczy. Typowa Anglia. <clears throat> Właśnie tu z Martą żeśmy gadali, że chyba do tego miejsca nigdy nie docierają promienie słoneczne, bo wszystko wkoło jest zalesione. I tu zawsze, niezależnie od pory roku, jest mokro, jest błoto. Do tego stopnia, że na dworzu może być plus 30 stopni, susza, a tu będzie błoto. Dobra, wyłączam kamerę, żeby się nie zabić, zanim Marta to zrobi. Marta sobie włazi tam na tą góreczkę, do góry. Tu pewnie chce wejść. To jej fotkę walnę.
No wyżej chyba nie wlezę już.
Nie dasz rady tam?
No nie, do góry już nie.
A weź skocz na główkę. Idziem sobie borem lasem, słysząc ptaków śpiew czasem. Był też obiad, była kawa, z Martą w lesie jest zabawa. <clears throat> Teraz już idziemy do chaty. Z łaski Odyna nie było łopaty. <laughs> Fajna wycieczka. Kierujemy się do samochodu. Nie wiem, co.
Będziemy robić chałkę.
A i będziemy robić chałkę, ale nie mówcie dzikiemu trenerowi, że się wykoleje na jeden dzień, nie?
A tu koń jechał.
Koń jechał. Nie, to osioł szedł. Ja jak żeśmy szli w tą stronę, to ja tędy szedłem. <laughs>
Tu sikał, czy co?
Może.
To nie ja.
Ile żeśmy zrobili kilometrów już?
8, prawie 8,5.
8,5 kilometra zrobione. W ogóle się czuję tak, jakbym nic w ogóle nie zrobił żadnych kilometrów. A w zeszłym roku na Wilczym Szlaku, jak żeśmy pyknęli 20 kilometrów, fakt ważyłem chyba z 20 kilo więcej, to dzięki Krystianowi przeżyłem <laughs> i dałem radę. A teraz po prostu walk in the park, jak to się mówi. Dobra. Pa, pa. Idziemy już w stronę parkingu. Zrobiliśmy 10 kilometrów w sumie. Marta idzie bez butów. Jej mały palec odmówił posłuszeństwa i się obtarł. No, łopaty rowu nie było i tyle. Mam nadzieję, że się filmik podobał. Jak nie, to
Dobra, to chuj ci w dupę, stary! Ja tu na deszczu! Wilki jakieś! Przyrzekaliśmy sobie ten film od lat! Ale jak nie! To nie! Nie!
I don't care. Robię to dla siebie.